Znajdujemy się przy Berzyńskiego 9, przy budynku, gdzie wybudowaliśmy, właściwie zrealizowaliśmy projekt pod nazwą Budowa dźwigu i przebudowa klatki schodowej celem wielkiej pomocy dla mieszkańców tego budynku.
Ponad rok temu udało się zrealizować naszą windę i trzeba powiedzieć, że to jest nie do przecenienia korzyść dla nas jako dla mieszkańców. Z mojej perspektywy jako osoby, która ma problemy z poruszaniem się, to już nie trzeba mówić, jak winda pomaga w codziennym życiu i mobilności, i poruszaniu się.
Pożyczka z Funduszu Dostępności jest to produkt, który powstał na kanwie umowy między ministerstwem a Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Jest to wsparcie dla podmiotów uprawnionych, które mogą skorzystać z preferencyjnych warunków finansowania dla swoich projektów, które prowadzą inwestycje polegającą na likwidacji barier architektonicznych.
Cała budowa dźwigu tak naprawdę jest dostosowana w większej mierze do tej grupy starszej społecznej, która pokonuje bariery architektoniczne. Na co dzień ma kłopoty z poruszaniem, czasami jest ograniczona z wyjściem z własnego mieszkania. Kabina jest dostosowana do osób niesłyszących, niewidzących, wyposażona jest w przyciski z alfabetem Braille'a. Pochwyty w kabinie mamy również dostosowane do wysokości wymaganych, tak aby osobom z ograniczeniami ruchu łatwiej było się poruszać, podciągnąć, czy to o wózku, czy też o kulach.
Nie jest wymagany wkład własny. Mogą Państwo również skorzystać z 6-miesięcznego okresu karencji po zakończeniu rzeczowego projektu. Lecz najważniejszym elementem pożyczki z Funduszu Dostępności to przede wszystkim możliwość jej umorzenia aż do 40% kwoty kapitału pożyczonego oraz niezwykle preferencyjne oprocentowanie w wysokości zaledwie 0,15 w skali roku, stałe w całym okresie kredytowania. Poza tym oprocentowaniem najważniejsza jest jednak kwestia umorzenia tej pożyczki. Sprawia ona de facto, że pożyczkobiorca spłaca mniej kapitału niż bank mu pożyczył. 40% jest to umorzenie maksymalne, jest to prawo pożyczkobiorcy, które jest wpisane w umowę inwestycyjną, a kwotę umorzenia znają Państwo już na moment wnioskowania o finansowanie.
Kiedy uruchamialiśmy wniosek, wiedzieliśmy, że możemy dostać maksymalnie 20% umorzenia wysokości pożyczki. I oczywiście wiąże się to z tym, że dużo mniejsza kwota jest do spłaty niż dostaliśmy kredyt z Banku Gospodarstwa Krajowego właśnie z tego Funduszu Dostępności. A gdy już zakończyliśmy realizację budowy, Urząd Dozoru Technicznego w odpowiednim dokumencie pozwolił na używanie tego urządzenia. Przyszedł jeden z mieszkańców, pan Eugeniusz, z wielkimi dla nas podziękowaniami, co nas bardzo to ujęło i brak na to słów. Na tyle szczęśliwy, z kwiatami, przyjechał sam na wózku inwalidzkim z podziękowaniem, że zrobiliśmy coś wspaniałego dla mieszkańców.
Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową bgk.pl, programy i fundusze, fundusze, Fundusz Dostępności. Jest tam również wskazany mail, który bezpośrednio kieruje Państwa do mojego zespołu. Odpowiadamy na Państwa pytania i wszelkie wątpliwości wyjaśniamy na bieżąco.
Zalecam bardzo korzystanie z takich możliwości, bo zebranie środków finansowych własnych jest bardzo dużym obciążeniem w opłatach eksploatacyjnych dla mieszkańców. A jeżeli jest taka możliwość, należy z niej skorzystać. Mieszkańcy są przeszczęśliwi, że przy właściwie niewielkich podwyżkach w opłatach miesięcznych za mieszkanie mogą mieć taki komfort życia codziennego.